Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Domagacie się Państwo w przedłożonym projekcie ustawy określenia ustawowego poziomu wynagrodzeń kilku pracowników w Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji przez okres dziesięciu lat i co więcej, tą ustawą chcecie im zagwarantować, aby te wynagrodzenia co roku wzrastały. Ja myślę, że kilka milionów Polaków chciałoby mieć też taką ustawę, w której by była gwarancja wzrostu wynagrodzeń przez następne dziesięć lat, ale Państwo takiego projektu nie składacie. Wzrost wynagrodzeń dla pracowników Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji e, uważacie Państwo, że powinien on nastąpić w związku z tym, że ci pracownicy będą monitorować media dostarczające usługi na żądanie. Problem polega na tym, że Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji nie monitoruje nawet mediów tradycyjnych. Czy monitorujecie Państwo rządową telewizję? Monitorujecie T V P Info? Monitorujecie codziennie wiadomości T V P? Dostajecie setki skarg na to, co się dzieje w rządowej telewizji, na codzienne szczucie i poniżanie ludzi, na rządową propagandę. I co robicie z tymi skargami? Jedyne, co robicie, to chyba sobie gabinety jesteście w stanie nimi tapetować. W przypadku codziennego szczucia na Donalda Tuska napisaliście, że materiały nie stanowiły bezstronnej informacji. A gdzie kara? Gdzie nagana? Gdzie jakiekolwiek konsekwencje za to, co się dzieje codziennie w rządowej telewizji? Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji przez swoje zaniechania jest częścią zorganizowanego systemu rządowej propagandy i wszyscy jej członkowie kiedyś za to odpowiedzą. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.